Nagrać. Nikt mi kurwa nie uwierzy. Tak nagrać, żeby zębów nie wyjebać. Jakie tam kurwa przepaście. Hopa. Szlak numer 230. Ogólnie chujowo są pozaznaczane. Czasami się idzie pogubić. Dobra. Tutaj jakaś ekspozycja. Uhu. Dobra. Trzeba zwolnić, bo chuj wie, co tam się dzieje. Na przykład o. Uhu. I w dół. Aha. Ja tu. Kurwa, nikt nie uwierzy. Gdyby nie kiki, to już by się kurwa już 7 razy zabił i w ogóle nie wyszedł. O. Jest. Luźne kamienie. Można na nich pojechać. Przechuj, jaka trasa. Chuj wie, czy ja lecę w paszczę lwa i trzeba będzie się wracać. No ale mam jeszcze trochę czasu do zachodu. Uhu. Przejebane. Dookoła tamtej góry Pelao, Monte Pelao, to chujnia. Tu jest dopiero życie. O, można wyjebać. Dobrze. Refleks jeszcze jest. Nogi świeże. Wątroba podaje. Kopyta też dają radę. Gorzej z woreczkiem żółciowym. Na zbiegach kurwa częściej boli. Okej. Trzeba patrzeć na mapę. Uhu. Dobra, można dać gazu.
Jest drogowskaz. Dokąd to? Borca San Vito. No dobrze, to idziemy tam. A tu Col de Glorieux. Tam. Uhu, i ja pierdolę. A teraz mam nadzieję, że lajcik. Dobra. O, ekspozycja jest jakaś nowa. Oho, no i tam, kurwa. Okej, kończymy. <laughs> Nie wiem, co mnie jeszcze tam czeka. Ogólnie chyba szacuję 2-3 godziny do domu. Bo to takim trawersem chyba z dychę albo 12 kilometrów. Zobaczymy.